Aha.
Od córki. I on tu mówi, że tu coś jest.
Ale to jest ciekawe, bo jest takie wydłużone, nie? I ten środkowy krąg i ten pierścień, nie?
Tak.
Takie jajowate cholera.
To takie jowate jest, tak, to już jest ciekawe. A co to jest tam, panie Jerzy, panie ty?
No tu wszędzie są te kółka.
Też taka sama sytuacja.
Tu jest kilka tych kółków jeszcze. Ale tylko się drodze dużo ma, to chodzili, nie wiedzieli.
A które żeście wczoraj widzieli? Które żeście... A to też żeście widzieli ten drugi?
Tu chodzili wczoraj właśnie to wczoraj czymś tam.
Ja się wczoraj...
I żeście nie przyjechali.
Ja nic nie wiedziałem, dopiero dzisiaj coś tam Magda mówi mi to tak późno, no.
Nie wiem, nikt ani nie to nikomu głowy. Bo jak ludzie wejdą, to jak piemy
To trzeba będzie... Tak. Można urwać kawałek.
Nie, ale ciężka.
zdepczą, też nie ma śladu.
To wie pan co? Umówmy się, że po prostu wejdziemy tak o, po najprostszej linii oporu.
No tak jak mówiłem.
Zobaczymy.
Przecież jest steczka, ale jest steczka zarośnięta, nie ma śladu. No to nie zrobiłem?
Zobaczymy się wszystko na miejscu. Na razie to idziemy tylko tą jedną ścieżką.
O, i tutaj.
Dobra. I teraz popatrz, no tak sobie położone jest średnio, powiem ci szczerze. No ale to nie jest dla mnie jeszcze jakiś argument, tylko to jest ważne jak, no, iść jeden w jedno, drugi w drugą.
Janusz.
Nie, nie, żeby jedna osoba nie wchodziła.
Nie, my nie.
Nie, nie, ty już tam przecież wchodzisz, poczekaj.
Janusz.
Poczekaj, tam jeszcze nie wchodź. Najpierw obejdziemy wszystko w kółko.
Janusz, tutaj z tej strony jest troszeczkę spartolone chyba, ale odrobinę.
Ale zboże by weszedł?
To ja teraz posłuchaj, poczekaj. Najpierw to jest tak.
To teraz niech pan prowadzi.
Teraz ja tu muszę zobaczyć najpierw tu w tą stronę, co tu jest pod spodem. Akurat jeśli chodzi o te, wiesz.
Ja zaraz zobaczę, czy fale komórkowe działają dobrze.
A ty mu nie chcesz u nas nad gospodarstwem GPS jeszcze działać. Tylko polem leży.
To jest takie ładne wyłożenie, wiecie. Te na przykład na bok przejścia to tylko świadczą raczej o takim ręcznym wyrobieniu, no.
A ty jak nie chcesz zboże, chuj.
To jest gęste. Na razie patrzymy, jak tutaj ktoś doszedł ewentualnie. A tu jest z kolei dosyć ładnie zrobione, o. Ciekawy.
I to są ślady dojścia.
Tak, patrzymy cały czas na to w każdym miejscu. Idźcie, idziemy wszyscy tą samą...
Bo tu nie widzę, żeby były ślady. Bo tu mówi, że są ślady, nie?
Czy są ślady dojścia? To jest bardzo...
A tędy nie, no tędy nie chcę.
Nie, nie, to by tu było wykonane. No pierwsze,
Słuchajcie, to jest ważne. Tutaj na razie nic nie było, żadnych dojść.
Nie, nie widać.
Tutaj nie, to jest wszystko normalne, naturalne załamania.
bo jest zarośnięte.
Tu jest naturalne załamanie.
Tu jakby chociaż szedł, to już by było,
Zboże połamane, tak.
nie ma cudu.
Słuchajcie, tutaj nie ma żadnych dojść. To musiałoby być.
Jest!
Gdzie?
Tam.
Teraz sprawdzimy. To ty tam właśnie wszedłeś przed chwileczką. Nie, to nie to. Dobra, sprawdzimy.
Tędy nie.
Tędy nie.
No bo zarośnie.
Ale to wygląda jak droga techniczna.
No nie szkodzi, to też byśmy mieli załamane.
A sprawdził pan może pod tymi, czy nie ma jakichś śladów chodzenia?
Patrzcie, chcecie mieć wejście? To macie.
Jest.
Tędy było wejście.
Tu?
Tak jest.
Tędy ktoś szedł.
To jest przejście.
Ale w tę stronę?
No to jest wszystko jedno, no. Wejście, wyjście to za różnica.
No.
Jest ewidentnie.
No to trzeba tym śladem iść, gdzie wesz.
No to widzę, widzi pan, no wszystko jest czyste. Już tutaj jeszcze zobaczmy. Drugie. Nie, no tu może...
To była droga techniczna.
Tak, ale no droga techniczna to
Aha.
To
No ale
O, tu leźli.
tak, ale...
tutaj jest naturalne.
jakby weszło kilka osób, to by to...
To jedna wystarczy, że wejdzie. Tutaj.
No jak jedna by to...
To jest nasza droga.
My tu szli.
Też żeśmy weszli i zobaczcie, tutaj było czyściutkie zboże, było bez problemu.
Bez problemu.
I teraz jest takie przejście, to cofniemy, tam nic nie było, cofniemy się z powrotem tutaj. Jeszcze raz na tą ścieżkę techniczną, która niestety jest. Ta to może byśmy nawet nie dali spokój na razie. Ale ta tutaj w sposób ewidentny. Ja teraz przejdę z tym tak bardzo powoli, dosłownie o, tak żeby właśnie delikatnie iść. Idziemy ścieżką, którą ktoś tutaj wszedł przed nami.
I gdzie weszło? Gdzie wyszedł na drogę?
Tak, gdzie on tutaj wyszedł? No niestety, no.
Ale na drodze może być ślad.
Mijanowie robią znaki zbożu. Ludzie. Chodźcie tu zobaczyć, jakie to jest bardzo mocno rozdeptane. Cały czas. I tu są już dwie ścieżki techniczne.
Ale gdzie wyszedł?
Można wejść tak. Chyba zresztą.
No jest.
Zostaje, no to normalne. Teraz patrzcie, tędy daleko. Tędy jest przejście.
O kurna! Nie, nie, to jest stare, to jest stare.
Co?
Tak? Bo zboże stare to zboże stare.
Nie, ale tutaj jest przejście, zobacz, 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 zobacz. Normalnie połamane te kłosy są. Tu jest dojście. Jak ja miał tak iść delikatnie, zobacz, ja delikatnie staram się wchodzić. Wychodzę tutaj i tu już jestem, a mogę też tamtędy. I jestem na tym. Wejście jak wół.
No, nie, mieszanka, ale jara.
Aha. Nie, no tutaj to już w ogóle. Nasza robota ludzka, widzę, to marnie wygląda. No tutaj zobaczcie też. Marnie wygląda. Jakbyś to porównał z młynami, to... No, to w młynach jest dużo ładniej. Tak, ludzką ręką wszystko robione. To akurat widać od razu. Drugi ten krąg. Niestety tutaj.
Obrot można zrobić i będziemy mieli dowód na audycję.
Tak, bo to musi na audycji myśleć, tak. My robimy dokumentację, to co to jest, czy to człowiek, czy nie, to już jest inny problem.
To chodzi o to przede wszystkim, że wiatr dzisiaj był nieidealny, ale też starałem się startować i lądować jak najlepiej się da.
Mhm. Jest kilka ujęć, które po montażu dają dobry efekt. Dzisiaj jest 15, jesteśmy w Mijanowie, 15 lipca.
Tak jest. Wiatr wieje, pogoda gorąco, ale wiatr jest, no to nie jest tak tragicznie. Model też dobrze się spisuje w warunkach właśnie takich wietrznych i bezwietrznych. Co do tego jest tak, że no tutaj mamy sprzęt odpowiedni, kamery i tak dalej. Dzięki staraniom pana Janusza Zagórskiego.
<laughs> Dobra, dobra.
Przede wszystkim, no poza tym, że tutaj są loty i tak dalej, jest też fajna atmosfera, fajna zabawa i przygoda. Następna rzecz to jest taka, że po prostu no, mam okazję polatać wszędzie, gdzie się da, po polach różnych ludzi, patrolować, to jest też przyjemność ogromna i dostaję zdjęcia i filmy oraz filmy, gdzie potem sam mogę oceniać swój lot pod kątem, jak ja latam, co mogę poprawić w lotach, bo jest inna precyzja, jak się patrzy perspektywa z dołu na model, a inna jak się patrzy, jak model, widać, że perspektywę modelu na nas, na dół. Kamerki dostarczone przez firmę Pronet.
Dobra. Dobra, tylko też z tym wejściem do środka musimy sobie ustalić.
Ustalić jedno.
Patrz, jakie tam są te wypchnięcia zboża na boki.
No, strasznie.
I rzeczywiście to jest ułożenie właśnie z tego.
Ale w ogóle ułożenie nie jest.
To są legi?
Nie,
Nie, ale to jest sztuczny krąg, to widać po tym.
ugniecione.
Ale pies czarny.
Nie.
Nie, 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 nie.
Przez deskę.
Też zrobione?
A.
Deską, deską.
A tam wejdziemy, tylko poszukamy tam innego miejsca.
Na dzisiaj ja bym proponował wejść na wprost i znowu znaleźć.
Albo ktoś się chciało się komuś popracować.
To kurde tu ładnie na chwilę.
I niszczą wam zboże. O, macie tu tak, dojście ścieżką technologiczną macie stąd.
Tak.
Wystarczy przyjść stąd albo stąd. I sprawa jest...
Janusz, ale zobacz tutaj, zobacz tu, jak tutaj.
To może być sytuacja taka, że było kawałek lega i ktoś już po prostu, no... Tak. Mamy dojście tutaj z różnych stron niestety.
Jest dojście.
I tutaj masz, o, to jedna, tam była druga.
Ścieżka technologiczna jest.
No to są całe, bo z daleka wyglądało, tak jak tam patrzyłem, aby same kółka były.
Tu jest druga, panie Marianie, druga. Tutaj cała taka jakaś, to znaczy to musiało, lek tutaj był i to się zahaczyło lek.
To są legi.
Oni w nocy nie widzieli po prostu i
To są legi. Bo tu widać, że to są legi.
to wiadomo o co chodzi. Ciekawe, jak to środek im to zrobili środek.
To znaczy Janusz, tu mógł się jeszcze ewentualnie ktoś zaplątać i przewrócić. Nie? Chodzi o teorię podnosi.
Tak.
Połamane.
No nie, no to łamane to są zawsze, tylko to jest takie łamanie. Łamane jest, czekaj, gdzie on tu jest łamany? A tu najpewniej. Tu jest, trochę niżej kolanko. A tutaj jak jest? O, tutaj jest złamany, widzisz tutaj, o. Tu jest kolanko tylko.
A co za głupoty ludzie się ludziom chce robić po polach.
Mhm.
No nawet śladu nie zostawisz, bo nie masz je.
Janusz, a zobacz, jak tutaj to idzie. Tu, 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 nie? I to no prawie, że idą do brzegu.
Nie?
Jeden wielki chaos, bym powiedział. Tutaj też.
Jak to był to?
No, idę.
Tutaj tędy.
Wiem, ja wiem, ja tam widziałem to.
Drogą. Ja to w Wylatowie robię tylko nogę robię.
To
Z daleka myślałem, że tu są same kółka, bo tam stary i jak się tak do widzę, nie? Ale to żeśmy przejechali tutaj.
Tak.
Tędy też szli.